Jarku, jak to się zaczęło? Kiedy zacząłeś czytać Rodariego? Kiedy wpadłeś na pomysł, żeby zacząć go tłumaczyć?
A zaczęło się w Płońsku. <laughs> Otóż w Płońsku mieszkał mój tata, który miał trzech braci i myśmy zawsze zatrzymywali się na wakacje u jednego z tych braci, który miał synów mniej więcej w tym samym wieku, co ja i mój brat. I oni mieli na półce różne książki, takie, których myśmy nie mieli. I między innymi była książka Gelsomino w kraju kłamczuchów Gianniego Rodariego, bodajże z ilustracjami Jana Marcina Szancera, jeśli dobrze pamiętam, ale może nie dobrze pamiętam.
Bardzo dobrze.
Tak czy inaczej, i ta książka po prostu mnie rozbawiła. Znaczy ona mnie po prostu ujęła, złapała mnie za kark i trzyma do dzisiaj. To jest historia o chłopcu, który był obdarzony potężnym głosem. Co się odezwał, to psocił tak naprawdę. No i to w tej książce bardzo szybko odnalazłem taką metaforę losu, że tak człowiek jest zrobiony z bardzo kiepskiego materiału, jak to u Pinokia między innymi. I no jest zrobiony z drzewa czereśniowego, z drewna czereśniowego i nie ma co, no, może robić tylko to, co może, to, co jest w jego zakresie, w zakresie jego woli. Ale ta wola jest bardzo słabiutka i on też miał słabą wolę, aczkolwiek był bardzo szlachetnym chłopcem. Po prostu bez swojej żadnej winy rozwalał na przykład tablice szkolne, tak? Bo się odezwał, to nagle bum, pękała tablica, pękały szyby w oknach. Co więcej, kiedy chodził na mecze piłkarskie, to zawsze wygrywała ta drużyna, która znajdowała się po przeciwnej, miała bramkę po przeciwnej stronie w stosunku do niego, ponieważ krzyczał, a piłka leciała do bramki tej drużyny przeciwnej.
Tak, Gelsomino krzyczał.
No tak czy inaczej ta książka mnie ujęła, pokazała też taki specyficzny humor.
No właśnie, ale chciałam Cię zapytać jeszcze, Jarku, za co Ty kochasz Gianniego Rodariego? Bo jest to autor, który w tym roku obchodzimy stulecie jego urodzin, czyli minęło już trochę czasu, a moim zdaniem on się w ogóle nie zestarzał, nie stracił w ogóle na aktualności. Za co Ty kochasz Rodariego? I jak myślisz, za co mogłyby go pokochać dzieci? Te, które żyją dzisiaj, które przeczytają Pinokia Rymowanego, które przeczytają Lamberta.
Za to, że Pan Bóg wyjął mu barierę z głowy, wiesz, znaczy po prostu krótko mówiąc, jemu te myśli lecą w prawo, w lewo, on sobie swawoli, no i tak samo to dotyczy samego języka, samych gier językowych, stosowania różnych konwencji w ramach jednego utworu, ale też to bardzo lubię jego też taki ten, powiedzmy, nie to, co jest talentem, tylko to, co jest jego wyborem. Czyli on był komunistą, który rozumiał komunizm jako tłumaczenie ludziom, jako tłumaczenie dzieciom skomplikowanych bardzo rzeczy. Tak? Takich podstawowych pojęć, jak przyzwoitość, jak szlachetność, jak współczucie. I on to robił, on tak to sobie wyobrażał, zresztą jak Włosi bardzo często sobie wyobrażali w latach 50. i 60. komunizm, tak często sobie wyobrażali. I on podjął się takiego zadania, że będzie tłumaczył świat tym, którzy w wersji bardziej skomplikowanej mało go rozumieją. Za to między innymi. Oraz za to, że umarł. Ja kocham każdego za to, że umiera, ponieważ uważam, że jest to przykre wydarzenie, które nie powinno się nikomu przytrafić. W związku z tym kocham ludzi, którzy są skazani na śmierć, bo uważam, że nie powinni umrzeć.
Życie jako śmiertelna choroba, prawda?
Na mój Boże. Tak, tak. Aczkolwiek akurat tego filmu bym tutaj nie przytoczył.